Cześć, siemanko, jestem Minecraft Wilczur, a to jest filmik informujący, gdzie mówię wam, że aktualnie jakieś pięć minut temu chyba wybiło mi dziesięć subskrypcji. I mam już ponad trzysta wyświetleń, to bardzo dobry wynik. I chciałbym was się w tym odcinku spytać, co byście chcieli? Maraton z filmików, jakieś case clickery, może jakieś Don't Starve'y, jakieś minigamesy, gierkowanie na, serwer, na serwerach, może jakieś inne vlogi, jakieś inne jajca, może takie historyjki jak właśnie dźwignia. O, może wam puszczę, jak ktoś nie widział, to zobaczy.
Hej, Stasiu, patrz! Znalazłem fajną dźwignię! A co ona robi? Nie wiem, przekonajmy się!
No dobra, nie wiem, trochę mi to się nie udało. Guzik jako dźwignia. Uuu. Ciekawe, może to obejrzę. No i tak. Hmm? To wygląda jak nasze stare cudo. Kurczę, dobra. Eee, miałem się pytać, co, chce, co chcecie. Chcecie takie filmiki, jak dźwignia, chcecie jakieś serie fabularne z Minecrafta. Po prostu powie, napiszcie w komentarzach, co chcecie. I ogólnie dziękuję wszystkim moim subskrybentom. Mojemu pierwszemu subskrybentowi, czyli, czyli Dariuszowi Pawłowskiemu. Oddam mu też suba. Co mi szkodzi. O ten wszystkim, co mi ten dali suba, to zasubskrybuję. O, o, proszę, masz suba, ty też. A, okej. Mm, o, właśnie pięć miesięcy temu zacząłem nagrywać nam na YouTubie. I ogólnie dziękuję każdemu, kto dał mi suba, kto chociaż zostawił lajka, kto chociaż obejrzał jeden z moich filmików. Bardzo wam dziękuję. No i mam nadzieję, że następne moje filmiki będą się wam też podobały. No i ogólnie, no cześć. Pa, pa. Nara, dobra. A jak chcielibyście jakiś konkurs? To nie, nie ma hajsów. Dobra. To, to, to pa. Piszcie w komentarzach, co chcecie. Nara!